Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale. E, tak więc e, bez tam żadnego intra, bez żadnego owijania w bawełnę, bez żadnego kombinowania od razu przejdę do rzeczy, bo nie chce mi się tego montować, a chcę to szybciutko, ładnie nagrać. Tak więc chciałem poruszyć temat tych wojen na YouTube, które ostatnio mają miejsce. E, wiecie, o co mi chodzi. Bremu kontra bartekzbartek, e, Nemo kontra Feldman, e, Bremu kontra Veskin i tak dalej, i tak dalej. Yy, chciałem powiedzieć, jakie jest moje stanowisko ogólnie w tych wojnach. Yy, tak więc yy, to jest proste, ja jestem neutralny, bo znam Brema. Na przykładowo posłużę się tutaj yy, wojną Brema i Veskina. Brema znam, Veskina tylko znam z YouTube'a, czyli osobiście z nim nie gadałem, z Bremem gadałem, ale oglądam tego i tego, bo ja jestem neutralny, to jest sprawa pomiędzy nimi, ja się nie mieszam, oglądam tego i oglądam tego. Tak samo jeżeli chodzi o Feldmana, o Nemo i o Bartka i w ogóle w tych wszystkich wojnach. Jeżeli kogoś oglądam, to dla mnie powodem nie jest to, że ta osoba się z nią po-, pokłóciła z tą, którą oglądam, więc ja, ja go nie będę oglądał, bo ktoś, kogo również oglądam, się z nim pokłócił. Tak to by to każdy ze sławniejszych osób na YouTubie miałby dużo, dużo, dużo mniej widzów. Tak więc takie jest moje stanowisko w tym temacie. Jeżeli chodzi, też chciałem, jeżeli już jestem w tym temacie takim kłótni, let's playerów i tak dalej, chciałem powiedzieć trochę o tym, o partnerstwie, o Minecrafcie, bo jeżeli osoba z Minecrafta dostanie partnerstwo jakoś wcześniej, nie wiem, jak ma pięćset widzów, sześćset widzów, yy, oni zawsze dostaną partnerstwo przy nawet takim małym stażu, bo nagrywają Minecrafta i YouTube już wie, że nagrywając Minecrafta, na, nagrywając Minecrafta ta osoba ma naprawdę duże szanse się wybić i wiedzą, że przyniesie im to zysk, a innych po prostu olewają. Nie mówię tutaj o sobie, mówię na przykład o Patryku Bednarskim czy o, Maj-, o Michaelu Brzezińskim, którzy mają więcej widzów ode mnie, mają tam koło dwóch tysięcy już. Powoli się chyba Patryk Bednarski zbliża do dwóch tysięcy, Michael ma prawie półtora tysiąca, a nie dostaje odpowiedzi od YouTube'a. Patryk tam dostał jedną odpowiedź, że filmy nie są jego autorstwa, ale to chodziło o to, że w jednym filmie złamał prawa autorskie. No i może wtedy by dostał tego partnera. No ale dobra, to był taki krótki vlog. Myślę, że podobała mi się jakoś wideo, bo sobie trochę bardziej doświetliłem tutaj yy, miejsce, w którym nagrywam. Miałem nagrać to w dzień i nagrać tutaj przy oknie, ale jakoś tak wyszło, że nie miałem czasu i teraz musiałem pokombinować trochę ze sztucznym oświetleniem i myślę, że jakość wyszła naprawdę fajnie, bo mam tutaj żyrandol nad głową i tam lampkę. Tak więc <laughs> żyrandol mi się teraz buja. Trzymajcie się, cześć.